Witajcie, dzisiaj pokażę Wam auto klasy kompaktowej, o którym często zapominamy lub całkowicie nie wiemy o jego istnieniu. Auto popularne w grupie zwolenników fanów marki Nissan. Sprawdzę, jakie jest i czy warto się nim zainteresować. Zapraszam do filmu.
Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam auto, którego mało kto zna, mało kto o nim pamięta, że w ogóle jest taki samochód w tej klasie tutaj Golfa, a jednak jest taki samochodzik. Nazywa się Nissan Pulsar. Ja sam, <laughs> jadąc właśnie do tego samochodu, 5 minut sobie próbowałem przypomnieć, jak ten samochód się w ogóle nazywa. Ja pierdzielę, mówię, jadę nagrywać film, a nie pamiętam, jak się nazywa ten samochód. Mówię, Prius? Mówię, Auris? No, nie, no, Pulsar! No i właśnie, tak to jest z tymi samochodami. Japoński samochód Nissan. Jaki on jest? No zaraz zobaczymy. Ja tutaj też tym samochodem jadę dosłownie 5 minut. Także na waszych oczach sam będę go poznawał. Mamy tutaj jednostkę napędową benzynową, niedużą, 1.2 z turbosprężarką, 115 koni mechanicznych, skrzynia automatyczna, prawdziwy automat, nie żaden półautomat, tam nie robi żadnych takich, tylko normalnie, płynnie, to wszystko fajnie się dzieje. Auto, jak już wspomniałem, w grupie Volkswagena, Honda Civic, nie wiem, Toyota Auris, jakiś Seat Leon, no mniej więcej ta grupa aut. Ale jednak, jak wcześniej mówiłem, no mało kto o tym samochodzie pamięta, jak gdzieś chce kupić czy coś, samochód w tym segmencie, jakiś nawet japoński czy tak dalej, no to mało kiedy tam akurat wejdzie w te rozdziały, zakładki i wybierze sobie Nissan Pulsar, no chyba że akurat kompaktowe zaznaczy coś takiego, no to wtedy trafi na taki samochód. A właśnie tu jest duży błąd, ponieważ jest to naprawdę, wydaje mi się, ciekawa propozycja względem konkurencji i w ogóle właśnie tutaj z tym silniczkiem benzynowym 1.2 to już zahacza tak jakby, jak ktoś szuka tam dla żony i tak dalej, mało litrażowego takiego samochodu typu Corsa D, Ford Fiesta, Renault Clio, a sobie myśli, no mógłby być ten gabarycik trochę większy, no to tutaj taki kompakt z 1.2 i z turbosprężarką jak najbardziej się może sprawdzić. Ja tutaj już nim trochę wyjechałem i powiem wam jedną <laughs> rzecz. No zdziwiło mi się bardzo tutaj, bo on naprawdę Pod tym pedałem to taki dosyć agresywny jest. Te 115 koni to naprawdę tutaj żyją. To nie jest tak źle. Także tutaj 1.2 kompaktowy klasy samochód Golfa. Nie bójcie się, od razu wam mówię, nie bójcie się. Mocy nie zabraknie. Moc jest w tym samochodzie taka akurat, no pamiętajcie, to 115 koni w końcu jest z turbosprężarką, także on nie jest, nie musi tu jakieś obroty wchodzić i tak dalej, tu naprawdę trzeba by było dusić. Tak jak ja teraz przed chwilą w takiej jeździe, to co chwila jest zrzucik i już sobie jedzie dalej elegancko. Także to was nie zniszczy, to 1.2. To obiecuję, jak ktoś się przejedzie, to ja tutaj już po 10 minutach widzę, że jest dobrze, jest dobrze. Ma wigor. Tak, auto, którym tutaj jedziemy, to są te takie, nie wiem, Tekna, czy to się może Tekna nazywać Nissan? No z tych takich już pierwszej ligi wyposażenia. Kamery 360 stopni, różne asystenty pasa, oczywiście ten automat. No jest tutaj trochę tych wszystkich zabawek. Także próżno to szukać u jakiejś konkurencji tak hop, żeby tam jakiś Golf miał, czy jakiś tam Seacik Leon, takie sprawy, albo jakiś samochód 1.2 takiej klasy mniejszej, no to już tam by trzeba było worek, worek pieniędzy za to zapłacić. Także można fajny wyszukać z fajnym wyposażeniem Nissan Pulsar. Że warto, warto zaglądać na portalach różnych ogłoszeń i tak dalej i nigdy nie pomijać tego samochodu. Obejrzymy sobie go zaraz z zewnątrz i tak dokładnie jak tutaj to wszystko w środku wygląda. Kierownica fajna, skórzana, siedzenia miękkie, takie nieeuropejskie wcale. Tutaj jak w Volkswagenie czy w Skodzie bardziej takie mięciutkie. Deska, no taka jest, można powiedzieć, tu góra jest miękka, tu trochę sztywnego, ale myślę, że jest bardzo, bardzo nowoczesna. Tutaj te wszystkie zegary, tutaj też jest tych bajerów, o, tutaj się przemienia, widzę. Ekonomia cała. Zrobimy sobie. Coś tam może żeśmy zresetowali. Także nie jest tak źle, coś tutaj potrafię zrobić w tym samochodzie. O, lusterko fotochromatyczne, tu różne lampki, to jeszcze do tych asystentów, jak ktoś by nas wyprzedzał. Podgrzewane siedzenia nawet są, no to jest naprawdę już grubo, tam już tutaj na wyposażenie nikt nie będzie narzekał na pewno.
Automat. Dużo dodatków takich jakichś chromowanych w lampach. Całkiem estetycznie to wygląda. Linia jest taka dynamiczna. Takiego klapsa nie wygląda samochód. Wszędzie też te chromy. No to jak to na tą wersję i te felgi chromowane. Będzie ta tekna przystało. Hak holowniczy jest nawet z oryginalną osłoną Nissana. Pięknie. Duży wlew, także można sobie od środka się otwiera, gazik sobie zapodać. Jak najbardziej. Opony chyba jakieś wielosezonowe. W każdym razie są słońce, jest chmurka i takie i śnieżynka, także wszystko jest. A tak to wygląda w środku też te wszystkie dodatki takie chromowane. Czarny plastik a la piano. Całkiem, całkiem no to wygląda przyjemnie w środku samochód. Oczywiście jak przebieg przystało 164 tysiące, to wszystko to dosyć wygląda jeszcze nowawe. Tutaj widzę kobiecy włos na kierownicy, bo kobieta jeździła tym samochodem przez ostatni rok. Z tyłu zobaczcie miejsca. Jest też od groma, ja mam 1,80 m. Także z tyłu to na pewno nikt nie będzie narzekał. Fajnie tutaj się podłokietnik, nawet tutaj taką skórkę dali. Mięciutką, także nie jest źle. Nie no, z tyłu jest naprawdę zacnie. Tutaj nie ma na co narzekać, jeśli chodzi o tył tego auto. Widzę LEDowe światełka są nawet. Już. No jest nieźle. Fajny spoilerek. No te lampki, zderzak taki wybrzuszony, takie dyfuzory tu ma jak z karbonu. Ciekawe właśnie, czy to się dotyczy, tu są te kamery. Oczywiście są 360 we wszystkich stopniach. A jak to tu wygląda? A tak to kiedyś. Dobrze, to zobaczmy może jak wygląda silniczek. Za chwilę go uruchomimy. A silniczek gdzie się otwiera? No tu jakieś asystenty, trąbki. Tu mamy te wszystkie otwarcia schowane. W japońskich zawsze są tak od środka, jeśli chodzi o wlew paliwa i tak dalej. Jak to się teraz, powiedzcie, otwiera? No, całkiem prosto. A tak wygląda silniczek. Całkiem, całkiem duży. Nie da się ukryć.
Tak. Możemy go uruchomić. Żebyście go posłuchali, chociaż tak na zewnątrz. I jest, chodzi. Cichutko chodzi, jak to benzyna. Czy to jak się jedzie i tak dalej. Nie ma tu żadnych problemów. Oczywiście wszystkie szyby oryginalne z czwórkami. Samochód jest z grudnia, tu czujników pełno. Także z grudnia 14 roku, praktycznie prawie 15 rocznik. Chyba 20 grudzień widziałem w dowodzie. To wcześniej wspomniałem, tu są wszystkie te oczywiście bezkluczykowy. I dwa kluczyki są do auta, także jest jakiś wybrakowany. Kamery to tak wyglądają. Tutaj za dużo nie widać, bo są te wszędzie kostki brukowe naokoło. Jakaś mapa. Nawigacja, oczywiście po polsku wszystko. Schowek. Taki dosyć duży, tu też taka jest fakturka. Nie wiem, czy to będzie widać, ale takiego szlifowanego. Ale mamy ten cały komputer. Takie pierdoły. O. Czujniki ciśnienia. Zero błędów. No, takie tam różne pierdołki są, nie? Radyjko. O, telefon. Podwójny jest guzik. Lewa, prawa. Tak.
Porozmawiajmy.
Tu na lusterko. Raczej na te no, okulary. Jakieś lampeczki, smyczki. Takie malutkie, diodowe. Oczywiście lusterko jest. No, to co powinien mieć samochód, co ma wszystkie szyby elektryczne. Tempomaty. Kierownica też jest taka. Ładnie tutaj ktoś zajechał jakimś paznokciem, widać tylko. No tak wszystko. Tu jest jakiś jeszcze schowek, jeszcze są USB, 12V, AUX. Także takich rzeczy nam tu na pewno nie zabraknie. Słuchanie muzyki i tak dalej. Jak najbardziej. Auto sztywne. To zawieszenie nie jest jakieś takie wodzące, bardziej takie sztywne jak w samochodach niemieckich. Tutaj naprawdę nie można nic powiedzieć, żeby był taki mięciutki czy coś. Normalny samochód jak każdy inny. No ale mniej więcej to już wszędzie są te same zawieszenia MacPhersona i tak dalej. To podobnie wszędzie będzie i tak wyglądać.
No, nawet aż za mocno przyspiesza ten samochodzik, także naprawdę na to nie będziemy narzekać. Bo można dyk szybko przekroczyć prędkość dopuszczalną. No jedzie się milutko. Ja tutaj biorę naprawdę pod uwagę takie samochody, jakie byście chcieli kupić. Z tym 1.2 silnikiem, no to na pewno tutaj ten samochód jest fest. Jaka konkurencja dla takiego samochodu? No na pewno jakieś tam różnego maści. Jeśli ktoś bierze pod uwagę kompakty Golfy, te 1.4, TSI i tym podobne samochody, czy są już nawet tysiączki tam, zależy jaki rocznik i tak dalej. No to tutaj wybierając Japończyka, to myślę, że nie zrobimy jakiegoś dużego błędu. Jeśli chodzi o awaryjność, to mniej więcej w każdym pojeździe będzie to wszystko się tak samo przedstawiało. To nie jest jakiś samochód ani lepszy, ani bardziej wadliwy od innych samochodów. Mniej więcej jest tak, jak powinno być na te czasy, na te silniki benzynowe. Wiadomo, nie jest to diesel, nie ma tych DPF-ów i tak dalej. Na miasto jak najbardziej się sprawdzi. Tutaj ta automatyczna skrzynia biegów zrobi naprawdę dobrą robotę nam. Wszystkie asystenty na pewno nam też pomogą. No jedzie się przyjemnie. Tutaj zaraz możemy spróbować sobie. Aha, to nie jest tempomat. <laughs> Haha. Tu jest tempomat. A wcześniej myślałem, że tam jest. A jak to się robi? Z tempomatem cruise on. Nie. Tak, tak. A, do góry i na dół. I już jedzie 60. Także całkiem, całkiem prosto. Jest jeszcze ogranicznik, oczywiście telefon, Bluetooth. To wszystko tutaj będziemy mieć oczywiście, jak na te kombajn tutaj przystało, jaki jest zamontowany. Dodamy sobie 70. Zgodnie z przepisami. No jedzie się przyjemnie. Fajne, wygodne siedzenia są takie miękkie, ja lubię takie. W Volkswagenie tego nie ma. Auto oczywiście cichutkie w środku, no słychać tutaj zaledwie tylko opony, silnika w ogóle nie słychać, no bo jest to jednak benzyna. Kto jeździ benzynami, no to ten luksus tej ciszy to zawsze ma jak najbardziej w samochodach. Przebieg auta, bo nie wspomniałem, 164 tysiące kilometrów. Auto sprowadzone już jakiś czas temu, z rok temu, dobry już z Holandii albo z Belgii, tam gdzieś z tych Niderlandów można powiedzieć. Chyba że, no dobrze mówię, dobrze.
Wszystkie szyby są oryginalne, jak już wspomniałem, na oględzinach zewnętrznych. Lub wspomnę, bo nie wiem, jak ten film zmontuję. Autem jeździła jak na automat przystało kobieta i na tą klasę samochodów i tą pojemność silnika przez ten rok ostatni. Są tu powymieniane oleje, takie tam te rzeczy. Wszystko, co trzeba było wedle stanu licznika zrobić, to było zrobione. Także tutaj na razie nie trzeba nic w tym samochodzie robić. Zobaczymy może przy takim tempomaciku, ile nam tam pali gdzieś. A gdzieś tak 4-5 litrów pokazuje. A tutaj jest taka busola i wtedy się ta średnia nam zmniejsza. Taki ekonomizer, o, jak w BMW starych czy gdzieś tak. No w dużo samochodach tak jest, w japońskich w ogóle. Kierownica, fajny chwyt. Jest taka twarda i ze skórki, taka na 100 lat. Nie wygląda, żeby miała się szybko zetrzeć. Nie wiem, co byście jeszcze chcieli wiedzieć na temat tego samochodu. Nie wiem, tak bym plasował między Megane a Golfem. Powiedzmy, że Golf no jest najlepszy. Fajna ta jazda jest zawsze miła. Jak to na Golfa przystało, może z tą awaryjnością to już różnie bywa. Takich pierdół awaryjnością, bo ja nie mówię, że tam się psują Golfy, ale między Megane a Golfem, od Megane wydaje mi się ten samochód trochę taki jakościowo chyba lepszy. Byłby to lepszy wybór. No ale to ja tu mówię o takich różnych wybojałych rzeczach, bo to jednak cena rynkowa, to jak wy szukacie taki samochód, jak chcecie go kupić, macie te swoje widełki, no to sami sobie możecie już stwierdzić, co można kupić w automacie z rozsądnym przebiegiem, z fajnym rocznikiem 15 rok, tam na przykład tam do tych 40 tysięcy. No nie wiem, ile ten samochód będzie kosztował <laughs> na tą chwilę, którą ja tu nim jadę, ale będzie wystawiony na sprzedaż, będzie można go sobie znaleźć w ogłoszeniach. Pewnie jak film będzie w miarę świeży, to równo podejrzewam wystartuje ogłoszenie tego samochodu. No myślę, że jakbym miał taki samochód żonie kupić tak tutaj, żeby sobie się po mieście z dwoma, trzema fotelikami, no z dwoma, no już z trzema nie przesadzam, z dwoma fotelikami się przemieszczać po mieście. Jakieś zakupy, takie rzeczy tutaj z tym automatem, to naprawdę byłby to wybór taki strzał w dziesiątkę. No nie jest to SUV, ale no nie każdy szuka SUV-a, a 15 rok w SUV-ie, no to są pieniądze już drastycznie dużo większe. Chyba że ktoś kupi samochód z 10 roku albo z takiego, no ale nie każdy chce tak stary samochód kupić za te pieniądze. Może lepiej zawsze kupić ten 15 rok, coś nowszego.
A jak tego SUV-a tam starego. SUV to nie tylko SUV, no. To nie koniec świata jeszcze. Jakiś tam, że musi być SUV. Także polecam. Jest to samochód dla takich zdroworozsądkowych ludzi, którzy szukają ładnego samochodu, ładnie wyposażonego. No jak na benzynę to kręci wysoko, wiadomo. Tu się za wiele nie będzie działo, ale tak do tych 60, 70 jak najbardziej fajnie się prowadzi. Nie wiem, czy byście chcieli jeszcze przejechać, może jeszcze poświęcę czasu i możemy się rozpędzić tak na autostradzie do tych 120 km na godzinę. Zobaczyć, co ten samochód tam pokaże. Jeszcze pojadę, to zrobię to dla was. Żebyście mieli, jak już pokazuję ten samochód, taki dosyć rzetelny ten test. A więc zbliżamy się do drogi szybkiego ruchu. Zobaczymy, jak sobie radzi, tak żebyście wiedzieli, czy to jest duży hałas, jak to wygląda przy tych 120-130 km na godzinę. Także będzie taki od A do Z ten test. Popędzimy go. To jeszcze stówka jest, chwilę jeszcze poczekamy. Oczywiście egzemplarz nigdzie nie wodzi, wszędzie równo jedzie i tak dalej. Dobra. No jak widzicie, jadę 128 km na godzinę. Mamy około 3000 obrotów. Jedzie się całkiem fajnie. Włączymy sobie tempomacik. Możemy jeszcze sprawdzić specjalnie dla Was, jakie jest spalanie przy takich 122. A gdzieś jakieś 7,5 litra. Gdzieś tak by tutaj ta gwiazdka się pojawiała. A między 5 a 10, no to jest 7,5. Włączymy sobie te wszystkie systemy.
O, tam jak widzicie, coś tam pokazuje, jak się zjeżdża na te pasy. Tak, także tak to wygląda. No nie jest źle. Tam im dłużej nim jadę, już chyba w tym samochodzie jestem około godziny, tym bardziej mi się podoba, a myślę, że właśnie o to chodzi. Także nie jest to taki samochód, żeby, nie wiem, po godzinie człowiek żałował, że go kupił. Raczej będzie tylko lepiej, stając się posiadaczem tego samochodu. Odejmiemy sobie tutaj już na stówkę. 110. Tak, jakieś systemy są, ciśnienie w oponach. Błędów brak. A tu jakieś duże menu jest, jakieś różne cuda, cudowianki, jak to w samochodach, to jest gratka dla tego, co kupi, to sobie wszystko pozna. Jest wszystko po polsku, także nie ma problemu. Tak, także zjeżdżamy. To by było na tyle w tym teście. Mam nadzieję, że się podobał. Jest to test takich Kowalskiego, czyli osoby, która nie znając tego samochodu wcześniej, po prostu wsiadła w te auto i sobie nim przejechała jakiś kawałek. No tutaj nie sztuka gadać o różnych technicznych rzeczach, ale właśnie te wrażenia jak najbardziej moim zdaniem są ważne. Nie jest to samochód, który, tak podsumowując, mnie jakoś tam wow, wow zachwycił, ale jest to normalny, poprawny samochód. Czego więcej można chcieć, oczekiwać od takiego kompakta, od tego silnika, który moim zdaniem jest wystarczający. Tutaj się nie bójcie naprawdę, bo tutaj jakiś 1.6 wolnossący czy coś, to no nie jest nic lepszy. Jak tutaj ta 1.2 z turbawką, jak kiedykolwiek ktoś starszym samochodem jeździł z jakimś 1.6 silnikiem, to się nie zawiedzie. Także proszę o lajki, o subskrypcję, bo nikt tych moich filmów nie ogląda. No tam jest 500, może 600 w maksie wyświetleń. Może kiedyś będzie więcej, jak się spodoba ten film, a jak będzie, to zobaczymy. Jak ktoś ma jakiś samochód, tutaj się zwracam do wszystkich, jest z Kujawsko-Pomorskiego, jakiś ciekawy, najbardziej stare samochody, takie za 4-5 tysięcy, nawet za 2000. Taka młodzież tam, może jakiś młody ktoś, jakieś stare Focusy, stare Astry, jakiegoś starego Golfa, takiego dwójkę, trójkę. To jak najbardziej chętnie zrobię film z takim samochodem.
Nowych samochodów jakiś to tylko chyba, że jakiś elektryczny, coś takiego, bo nigdy nie jeździłem jeszcze elektrycznym samochodem. To może bym się chętnie przejechał, ale takich tam innych nowych to ja dziękuję, bo ja się tam brzydzę nowymi samochodami, tam żygać mi się chce, jak je widzę. Także jak ktoś ma jakiś stary samochód do sfilmowania, tak jak wspomniałem, takie za 5-6 tysięcy, 7, takie do 10, naprawdę jakieś stare, co nigdy nie miałem jeszcze na filmie, u mnie na kanale nie było, to jak najbardziej można pisać na Instagram do mnie, Auto dla Kowalskiego, taka jest nazwa Instagrama i na pewno chętnie taki samochód sfilmuję, przejadę się, coś tam o nim powiem. Będziecie mieć też jakąś pamiątkę zawsze z tego. Także dziękuję za uwagę, do usłyszenia w następnych filmach.